Świat Fear and Hunger jest okrutny, bezlitosny i mroczny. Każdy, kto odważy się wejść do lochów strachu i głodu, popełnia ogromny błąd. Nawet oddziały więzienne nie są w stanie utrzymać tam porządku. Miejsce to przepełnione jest mocą, która wymyka się spod kontroli zwykłego śmiertelnika. W krwawej i makabrycznej scenerii okultyści odprawiają swoje nikczemne rytuały. Budzące grozę, zmutowane bestie i istoty nie z tego świata grasują w ciemnościach. Człowiek nie jest w stanie długo przetrwać w tych labiryntach, a nieszczęśnicy, którzy tutaj się znaleźli, kończą pochłonięci przez obłęd. Fear and Hunger to gra kontrowersyjna, uzależniająca mieszanka gatunków R P G typu Dungeon Crawler i Survival Horror. W naszej nowej serii będziecie mogli zanurzyć się w jego fantastycznym, średniowiecznym i koszmarnym świecie. Lochy strachu i głodu. Lochy pierwotnie należały do królestwa Rondon i służyły jako więzienie dla skazanych przestępców. W tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym roku utracono nad nimi kontrolę z powodu niemożliwego do powstrzymania wpływu ciemności, która zaczęła emanować z niższych poziomów obiektu. Mniej więcej w tym samym czasie niejaki Rudimer objął stanowisko kapitana w przeklętych podziemiach strachu i głodu. Powierzono mu zadanie utrzymania porządku w Mamrze, ale było to niemożliwe do wykonania z tak niezdyscyplinowanym oddziałem żołnierzy. Do kazamatów przywieziono jeńca wojennego, Legarda, kapitana rycerzy Północnego Słońca. Królestwo Rondon niestrudzenie dążyło do zwiększenia swojej władzy i wpływów. Szybko zdobywający pozycję polityczną młody rycerz stawał się zagrożeniem dla interesów monarchii i jej władców. Legard został zdradzony, skazany i uwięziony przez królestwo w lochach strachu i głodu. Po jakimś czasie arcykapłan zażądał wydania więźnia. Legard został przeniesiony na rozkaz wyższych rangą na niższe poziomy, pod kopalnię.
Coś złowieszczego zaczęło siać szaleństwo, szerzące się jak zaraza po krwawych lochach więziennych. Rozprzestrzeniający się mrok doprowadzał do obłąkania zarówno strażników, jak i więźniów. Wartownicy zaczęli przemieniać się w przerażające, zmutowane, przerośnięte i śmiertelnie niebezpieczne monstra. Po korytarzach zaczęły się unosić galaretowate maneby, stworzenia przypominające meduzy z licznymi mackami wystającymi z głowy, które szczególnie zainteresowane były rozkładem, chorobami i martwymi ciałami. Niektórzy próbowali tłumaczyć to, co działo się wewnątrz kazamatów, zarazą panującą w królestwie. Niestety, jej objawy powodowały zupełnie inne skutki. Kapitan postanowił oczyścić lochy z brudu i deprawacji, ale nie zdawał sobie sprawy, jak niemożliwe będzie to zadanie. Zapasy i logistyka potrzebne do tego przedsięwzięcia kurczyły się szybciej, niż wyobrażał sobie to Rudimer. W pewnym momencie został zmuszony do podróży do wioski mieszkańców jaskini, głęboko w lochach, aby wymienić dziwaczny artefakt, który był w jego posiadaniu, za zapasy. Sześcian Głębin początkowo należał do Legarda, ale w momencie uwięzienia jego nowym właścicielem stał się zarządca więzienia. Niestety po jakimś czasie racje żywnościowe były ponownie na wyczerpaniu, pomimo dobitego targu. Nieustannie podejmowano próby poszukiwania jedzenia. Przeszukiwano każdą beczkę i skrzynię, ale okazywało się to niewystarczające, aby nakarmić wszystkich. Nadzieja wśród oddziału powoli umierała, a sam kapitan zdawał się tracić rozum. Pozostałe jednostki schroniły się w kopalniach pod oddziałem więziennym w nadziei, że królestwo przyśle pomoc w bliżej nieokreślonej przyszłości. Lochy Strachu i Głodu to groteskowy, przerażający, bezkompromisowy koszmar, w którym naiwni śmiałkowie zmagają się z szaleństwem i przetrwaniem w starciu z nieznanymi siłami, które kształtują ich los. Przytłaczająca atmosfera grozy, szoku i fascynacji, jakiej doświadczamy, definiuje na nowo oblicze strachu w grach. Do podziemi możemy przybyć jako jeden z czterech głównych bohaterów. Najemnik Kahara, kobieta rycerz Darcy, nekromanta Enki i wojownik Ragnvaldr. Każda z postaci ma swój własny powód, dla którego trafia do lochów, jednak wszystkie na pewnym etapie swojej podróży starają się odnaleźć Legarda. Głód.
Głód odgrywa istotną rolę w przetrwaniu. Potrzeba zaspokojenia głodu fizjologicznego jest elementarna do prawidłowego funkcjonowania ludzkiego organizmu. Fear and Hunger postaci gracza potrafią odczuwać głód i muszą go zaspokajać. Nieustanne silne oddziaływanie emocjonalne wzmaga głód emocjonalny, który nie wynika z potrzeby organizmu, ale z naszego stanu psychicznego. Podróżując poprzez mroczne podziemia, bohaterowie odczuwają wzmożony apetyt w odpowiedzi na negatywne emocje. Prowadzi to do stanu, w którym w mroku lub w przypływie adrenaliny nasze postacie będą stawały się coraz bardziej głodne. Dopuszczenie członków drużyny do silnego głodu może spowodować ich osłabienie. Istnieje pięć poziomów głodu, które mają znaczący wpływ na kondycję fizyczną postaci. Początkowe stadia powodują zmniejszenie maksymalnych punktów ciała, odpowiednik punktów życia i zmniejszają siłę ataku. Następne sprawiają, że postać nie jest w stanie chodzić, później traci wzrok, a ostatecznie umiera z głodu. Należy jednak uważać na to, co jemy. Spożywanie zgniłego pożywienia może skutkować zatruciem się, co powoduje utratę dziesięciu punktów ciała na turę. Może być przyczyną infekcji pasożytami, które podwajają wyczerpywanie się współczynnika głodu. Głód to jeden z podstawowych impulsów, który wpływa na nasze zachowanie. Nasz organizm potrzebuje pożywienia, aby przetrwać. W ewolucji głód był kluczowym czynnikiem selekcyjnym. Organizmy, które potrafiły skutecznie zdobywać pokarm, miały większe szanse na przetrwanie i rozmnażanie się. Nasz mózg reaguje na głód, aktywując obszary odpowiedzialne za poszukiwanie pożywienia oraz nagradzając nas za jego zdobycie. Przez mechanikę głodu w graczu rodzą się te podstawowe zachowania, chęć przeszukiwania każdej beczki, skrzynki czy mebla. Ten impuls i chęć przetrwania pcha nas do eksplorowania każdego zakątka katakumb, czyli połączonego procesu poszukiwania i odkrywania. Strach. Na początku swojej drogi wędrowcy przybywają na rozdroże. Mogą dostać się do lochów głównym wejściem lub skorzystać z bocznego. Podczas przeszukiwania pobliskiego terenu i rozważania nad wyborem potencjalnej drogi słychać szczekanie psów, które staje się z czasem coraz wyraźniejsze. Gra wywiera na graczu presję podjęcia decyzji. W innym wypadku przekona się, jak zabójcze potrafią być ścigające nas zwierzęta. W lochach kroki odbijają się echem. Poza tobą nie ma w nich żywej duszy. Jesteś sam, bez mapy, bez jakichkolwiek wskazówek. Podróżujesz przez mrok i po chwili napotykasz na pierwszą maszkarę, po czym momentalnie giniesz.
Śmierć towarzyszy graczowi na każdym kroku eksploracji wykręconych podziemi. Nieustannie poddawany jest bezlitosnym testom i odczuwa beznadzieję sytuacji, w której się znalazł. Gra sprawdza granice człowieka i testuje, jak daleko jest w stanie się posunąć, aby przetrwać. Jest brutalna, niewybaczalna i występuje w niej ekstremalna przemoc oraz elementy gore. Dotyka wrażliwych i ciężkich tematów szeroko pojętej przemocy, tortur, seksu, a także uzależnień. Szokuje, ale jednocześnie wciąga jak ciemność otchłani. Przeciwnicy są bezlitośni i potrafią w bardzo łatwy sposób zabić bohaterów. Podczas starć czujemy zwiększone tętno i poziom adrenaliny. Monstra potrafią doświadczyć zbłąkanych wędrowców na różne, okrutne sposoby. Ich ciosy są w stanie zdezorientować członków drużyny, przez co nie mogą się poruszać przez określoną liczbę tur. Wiele uderzeń kończy się złamaniami, które redukują nasze maksymalne punkty ciała. Można zostać oślepionym, tracąc całkowicie widoczność poza walką. Niektóre z ataków powodują krwawienie, przez które tracimy co turę minus trzy procent punktów ciała. W ekstremalnych przypadkach nawet nasz odbyt może krwawić, przez co postać będzie zmuszona do zatrzymywania się w losowych odstępach czasu. Zatrucia prowadzą do śmiertelnych infekcji kończyn, które w najgorszym wypadku należy odciąć piłą. Można zostać podpalonym, przeklętym, a nawet dostać stałego paraliżu. W niektórych sytuacjach gra poprosi gracza o wybór między orłem a reszką, wprowadzając element losowości do dynamiki gry. Mechanika rzutu monetą decyduje o dobrym lub złym wyniku zdarzenia, na przykład otwarcie skrzyni. Podczas walki możemy w ten sposób uniknąć negatywnych, często śmiertelnych skutków ataku przeciwnika. W przypadku niepowodzenia możemy zostać rozpołowieni, zdekapitowani, a nawet spenetrowani w najokrutniejszy, niewyobrażalny sposób. Beznadzieja towarzyszy każdemu, kto znajdzie się w lochach strachu i głodu. Czujemy się osamotnieni i zagubieni, a nasza widoczność jest znacząco ograniczona, więc nieustannie podróżujemy w mroku. Swoją wędrówkę możemy rozświetlić na chwilę pochodnią, zwiększając tym samym pole widzenia. Na wyższych poziomach trudności w lochach panuje nieustanna ciemność, więc odpowiednie zarządzanie przedmiotami rozświetlającymi mrok jest niezbędne do ukończenia gry. Z powodu braku światła nieustannie odczuwamy strach, który często przyjmuje formę uczucia obrzydzenia, bowiem w grze zawartych jest wiele kontrowersyjnych obrazów, nieodwracalnych dla naszych oczu, ale koniecznych, bo tworzą one spójną wizję okrucieństwa tego świata. Bez nich nie byłby tak wyjątkowy i przekonujący.
Strach jest naturalną i prymitywną emocją, podstawową reakcją na postrzegane zagrożenie. Jest fundamentalnym mechanizmem obronnym, który pozwala organizmom unikać niebezpieczeństw. To odczucie mobilizuje nas do działania w obliczu zagrożenia. Wyzwala ono w organizmie reakcję walcz lub uciekaj. Gra, podobnie jak strach, uczy nas bardzo naturalnej ludzkiej reakcji w obliczu zagrożenia lub krzywdy. Stając twarzą w twarz z potencjalnie zbliżającą się śmiercią lub poważnym uszczerbkiem na zdrowiu, rozważnie jest wybrać drogę ucieczki. Zwłaszcza że po wygranych pojedynkach nie otrzymujemy żadnych punktów doświadczenia, które zwiększyłyby siłę naszych wędrowców. Ten typowy koncept dla gatunku R P G nie ma tutaj zastosowania. Strach potrafi doprowadzić do zawrotów głowy, mdłości, bólu w klatce piersiowej, uczucia przytłoczenia i utraty kontroli. Odczucia te mogą towarzyszyć nam i postaci przy dłuższej ekspozycji na mrok i horror podziemi. Bohaterowie potrafią doświadczyć tych stanów, a ich lęki mogą się z czasem nasilić, powodując nawet mordercze myśli. Ich zdrowie psychiczne reprezentowane jest przez punkty umysłu, które wyczerpują się z czasem. Proces ten możemy zatrzymać, zapalając choćby pochodnię. Aby ukoić skołatane myśli i opanować strach, należy palić opium czy tytoń lub pić alkohol. Należy o tym pamiętać, ponieważ szaleństwo może skutkować poważniejszymi konsekwencjami. Opium, znane również jako łzy maku, to mocno uzależniająca substancja otrzymywana przez wysuszenie soku mlecznego z niedojrzałych makówek maku lekarskiego. W przeszłości opium było szeroko stosowane jako środek przeciwbólowy, uspokajający, nasenny i odurzający. Z kolei alkohol ma wpływ na nasz układ nerwowy. Jest depresantem, co oznacza, że spowalnia działanie układu nerwowego. Nawet niewielka ilość alkoholu może wpłynąć na zmniejszenie napięcia i relaksację. W ekstremalnych sytuacjach strach przyjmuje poważniejszy problem. Uporczywe i nadmierne uczucie strachu, które zakłóca część normalnego funkcjonowania, prowadzi do wielu zaburzeń, takich jak fobie, ataki paniki czy P T S D. Fobie. Skrajny poziom strachu może prowadzić do rozwoju chorób psychicznych, takich jak fobie lub inne stany lękowe. Fobia to intensywny, uporczywy i nieproporcjonalny strach przed czymś, wydarzeniem lub sytuacją. Przekształcają normalną reakcję strachu w coś trudnego lub niemożliwego do kontrolowania i mogą być szkodliwe dla życia ludzi.
W świecie Fear and Hunger osoby cierpiące na fobię mają zmniejszony o pięćdziesiąt procent współczynnik uników i otrzymują o pięćdziesiąt procent więcej obrażeń fizycznych. Uczucie niekontrolowanego niepokoju w kontakcie ze źródłem strachu wpływa na rozgrywkę. Zarządzając naszą drużyną, musimy brać pod uwagę to, czego jej członkowie boją się najbardziej. Możemy znaleźć się w sytuacji, gdzie teoretycznie słabszy przeciwnik może okazać się bardziej zabójczy niż zazwyczaj. W grze możemy zdiagnozować różne rodzaje fobii. Nekrofobia. Strach przed nieumarłymi, na przykład gulami czy szkieletami. Jest wywołany silnym lękiem przed śmiercią, martwymi ciałami lub rzeczami związanymi ze śmiercią. Z greckiego nekro oznacza zwłoki, a phobos oznacza strach. Fazmofobia. Strach przed duchami i upiornymi postaciami. Wiele głównych religii przyjmuje istnienie zjawisk nadprzyrodzonych, czy to w postaci duchów, aniołów i demonów, czy innych bytów. Większość z tych istot prezentowane są jako złe, zdolne do kuszenia lub krzywdzenia ludzi. Rabdofobia. Strach przed magią i mocami z innego świata, którymi posługują się kapłani, magowie lub wiedźmy. W rzeczywistości ludzie doświadczają tej fobii w szczególny sposób. Obawiają się, że zostaną oszukani przez oszustów lub skrzywdzeni w jakiś sposób przez iluzjonistów. Erotofobia. Strach przed seksem i genitaliami. Jest to irracjonalny lęk przed wszystkim, co ma związek z seksem i seksualnością. Lochy strachu i głodu przepełnione są ikonografią faliczną, a bestie i potwory często ukazują swoje narządy rozrodcze. Zoofobia. Strach przed zwierzętami i bestiami. Teratofobia. Strach przed potworami i wadami rozwojowymi, a dokładnie przed urodzeniem zdeformowanego dziecka. W podziemiach strachu i głodu odnajdziemy wiele potworów, wizerunki rodzących matek i płodów. Słowo teratofobia składa się z terato i fobia. Terato pochodzi od greckiego teras, oznaczającego potwora, plus fobia od greckiego phobos, oznaczającego strach. Dosłownie strach przed potworami. Panofobia. Strach przed wszystkim, który możemy odczuwać, kiedy punkty naszego umysłu spadną do zera. Martin Seligman w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku zastosował swoją teorię hipotezy gotowości, aby wyjaśnić, dlaczego ludzie się boją. Hipoteza gotowości to przekonanie, że ludzie mają tendencję do bania się rzeczy, które były źródłem niebezpieczeństwa dla naszych przodków. Psycholog zaproponował, że lęki osób, u których zdiagnozowano fobię, odzwierciedlają ewolucyjne uczenie się strachu przed wydarzeniami i sytuacjami, które stanowiły zagrożenie dla przetrwania. Zaburzenia paniczne.
Zaburzenie paniczne charakteryzuje się lękiem i obawami przed atakami paniki doświadczanymi regularnie, które są nagłymi i intensywnymi uczuciami przerażenia. Uczucia te mogą czasami występować bez ostrzeżenia i są związane z objawami fizycznymi, takimi jak ból w klatce piersiowej, duszność, przyspieszone bicie serca oraz drżenie. Atak paniki to nieprzewidywalne wystąpienie lęku o bardzo dużym nasileniu, który upośledza indywidualne funkcjonowanie podczas epizodu. W trakcie podróży Kahara, Darcy, Enki, Rangwaltr w niektórych momentach mogą próbować opuścić drużynę przez zły stan mentalny. Napięcie psychiczne w podziemiach jest na tyle wysokie, że bez krótkiej rozmowy, odpoczynku czy piwa ciężko zachować zdrowe zmysły i utrzymać drużynę w całości. Poziom naszego umysłu ma wpływ na zachowanie naszej postaci i odczuwany strach. Jest jednak jeszcze jedna przyczyna gwałtownego ataku paniki i nazywa się Crow Mauler. Przed przybyciem bohaterów gracza do lochów, porządek wśród oddziału więziennego został złamany. Przed pogorszeniem się już beznadziejnej sytuacji, Rudimer zdołał jeszcze wysłać wiadomość do swojego brata Sir Cyrilla. Skłoniło to królestwo Rondon do wysłania grupy ratunkowej. Kapitan w swoim notatniku opisywał gorączkowe sny o wzorach na ścianach, krakaniu wron i wirujących chmurach. Wizje te nawiedzały i prześladowały go na jawie. Od miesięcy pogrążał się w szaleństwie. Nie wiadomo, czy sny poprzedzały szaleństwo, czy były wynikiem narastającego chaosu. Zaczął dostrzegać kształty ze snów we wnętrznościach więźniów. Wpadł w obsesję na ich punkcie. Wrony zdawały się potwierdzać jego przypuszczenia. Musiał rozpocząć czystkę i wykorzenić rozprzestrzeniające się szaleństwo. Oddział strażników więziennych był na wykończeniu, kiedy Rudimer stracił zmysły i zaginął gdzieś w ciemnościach. Uciekł w głąb lochów, ubrany tylko w prześcieradło i gorączkowo marząc o wronach. Teraz błąka się po korytarzach, oczyszczając je ze wszystkiego, co jeszcze oddycha. Kapitana Rudimera już nie ma. Jego dusza i ciało uległy mutacji. Stał się Crowmaulerem, istotą przemienioną przez ciemność zamieszkującą lochy. Crow Mauler jest archetypem prześladowcy, który nieustannie podąża za wędrowcami w podziemiach. Złowieszcza istota pojawia się stojąca za kratami na północ od sal tortur. Według twórcy gry Miro Haverinena jest to wizualne odtworzenie ikonicznego pierwszego pojawienia się postaci piramidogłowego z Silent Hill dwa w korytarzu tuż przed pokojem dwieście osiem w apartamentach Woodside. Potwór jest jednym z najbardziej przerażających morderców, na jakiego natrafimy w lochach. Jest niepowstrzymany, piekielnie wytrzymały, a swoim dziobem parę chwil potrafi zdekapitować całą drużynę.
Wrono, wrono, wyhoduj sobie róg, nikczemny jak śnieg w masakrze w Skarsbergu. Wrono, wrono, och, dlaczego tak rozszarpujesz? Mięso jest świeże, a krew wciąż spływa. Wrono, wrono, jesteś tam? On nadchodzi, nie mając nic do obnażenia. Wrono, wrono, za tobą teraz. O wrono, proszę, zbieraj, o wrono, co zasiewam. Terapia stopniowej ekspozycji. Jak pokonać strach i radzić sobie z nim w Fear and Hunger? Za pomocą stopniowej terapii ekspozycyjnej, która, jak sama nazwa wskazuje, polega na stopniowaniu ekspozycji na bodźce wywołujące lęk. Tłumacząc to na język gry, polega na stopniowym prowadzeniu rozgrywki, powolnym wystawianiu się na niebezpieczne sytuacje, które uczą nas, jak radzić sobie z naszymi lękami i fobiami. Małymi krokami narażasz swoje postacie na straszne i zagrażające życiu momenty, aż zaczynasz czuć się ze strachem komfortowo. Zapamiętujesz układy pomieszczeń, przejść i połączeń, aż zaczynasz rozumieć strukturę poziomów. Odkrywasz, że w lochach znajdują się łóżka, na których jesteś w stanie zmrużyć oczy, a tym samym zapisać stan gry. Jednak trzeba pamiętać, że większość z nich nie jest całkowicie bezpieczna. Podczas nocy, w wyniku złego rzutu monetą, możesz zostać przebudzony w bardzo brutalny sposób. Pomimo wszelkich przeciwności, uczysz się nowych sposobów unikania i pokonywania wrogów. Przedzierasz się coraz śmielej przez kolejne poziomy lochów, doświadczając niewyobrażalnego cierpienia. Poprzez zaakceptowanie tego brutalnego cyklu okrucieństwa jesteś w stanie odkryć nowe sposoby reagowania na sytuacje potencjalnie zagrażające życiu i wszelkiego rodzaju niespodzianki. Doświadczanie strachu i śmierci powoduje, że stajemy się bardziej uważni, a nasze zmysły stają się bardziej wyczulone. Metodą prób i błędów często odkrywamy, w jaki sposób radzić sobie z przeciwnikami, jak korzystać we właściwy sposób z przedmiotów oraz dostępnych mechanik. W subtelnym stylu gra uczy zasad przetrwania, żeby z czasem wytworzyć w nas pewnego rodzaju pewność siebie. Wywołane jest to zwiększającą się wiedzą o słabych punktach naszych wrogów czy ich wzorami ataków. Kiedy wydaje ci się, że wiesz coraz więcej, Fear and Hunger potrafi zaskoczyć i wprowadzić nowe metody torturowania gracza i jego postaci. Na przykład zazwyczaj w walce będziemy starali się odciąć głowę monstrum, ale są potwory, które po uderzeniu w głowę będą nas kontrowały albo będą w stanie kontynuować bez niej walkę. Wprowadza to świeżość i nieustające napięcie podczas rozgrywki. Najważniejszą zasadą jest to, żeby w pojedynkach nie spieszyć się i znać odpowiednią taktykę. Każda kolejna próba przejścia lochów staje się trochę mniej straszna. Terapia może zająć dużo czasu, w zależności od tego, jak silny strach odczuwa gracz i jak dobrze jest w stanie sobie z nim poradzić. Schodząc coraz niżej, jesteśmy w stanie go w pewien sposób ograniczyć, ale nie jesteśmy w stanie go całkowicie zlikwidować. Z każdym kolejnym niższym poziomem doświadczamy coraz większego terroru.
Po paru godzinach wreszcie udaje nam się dotrzeć do celi Legarda, który jest martwy. Nasza misja nie powiodła się. Nie pozostaje nam nic innego niż wydostać się z podziemi. Opuszczamy lochy. Udało się. Przeżyliśmy. Jednak nie wszystko jest w porządku. Odczuwasz zespół stresu pourazowego. Byłeś świadkiem traumatycznych wydarzeń i odczuwasz silny strach oraz niepokój. Nawiedzają cię traumatyczne wspomnienia i obrazy. Zaczynasz mieć silne skojarzenia otaczających cię przedmiotów z lochami. To uczucie paniki i strachu. Czy aby na pewno opuściłeś lochy? Kim jesteś? Kim był Legard? Czy możesz go uratować? Co tak naprawdę skrywa głębia lochów? Boisz się, ale musisz. Chcesz zmierzyć się z ciemnością jeszcze raz. Już wkrótce pojawią się kolejne odcinki o Fear and Hunger na naszym kanale. W międzyczasie obejrzyj playlistę Horror Kitchen zawierającą materiały analizujące gry z gatunku horror. Do zobaczenia wkrótce, kanciapersi.